Za tobą już tak naprawdę jeden prawdopodobnie z ostatnich meczów w barwach Kojotek, więc może najpierw jak w ogóle podchodziłaś do tego spotkania dzisiejszego, które było takim zakończeniem sezonu tutaj na Jantorze?
No, był to taki sparring, ale jednak podeszłam do tego z myślą, że to może być ostatni mecz mój tutaj na Jantorze. Może nie, że ostatni, może jeszcze kiedyś się zdarzy, ale no na pewno na jakiś czas ostatni. No i mam nadzieję, że zapamiętam jakoś ten mecz na długo.
No właśnie, dzisiaj taki mecz pół żartem, pół serio, taki mecz bardziej e, właśnie dla, dla zabawy, ale jednak grałyście z chłopakami, więc czy e, czuć było w tych strzałach chłopaków, że e, no są one jednak troszeczkę trudniejsze do obrony?
Myślę, że nie było czuć, bo chłopcy też grali tak, żeby dziewczyny więcej trochę strzelały. No było to takie, taka zabawa bardziej.
E, wiadomo, że e, w przyszłym sezonie nie będziesz już występować w drużynie Kojotek, tylko przenosisz się do Kanady, e, więc e, co byś, co możesz powiedzieć o tej drużynie, w której teraz będziesz grać, co o niej już teraz wiesz?
No to jest to drużyna w Kanadzie koło Vancouver. Eee, I to teraz nowa drużyna się tworzy U szesnaście. Wcześniej była tam U dziewiętnaście, ale teraz tworzą nową jeszcze. I będzie grała w nowej tam lidze. No i wygląda, że wszystko będzie fajne i wysoki poziom.
Wiadomo też, że przenosisz się tam z Gosią Zakrzewską, więc czy dla ciebie to też jest ważne, że no nie jedziesz tam jako jedyna Polka, tylko jednak z koleżanką z drużyny tam będziecie występować?
Mhm. No tak, to jest ważne, że jadę tam z Gosią, bo w trudnych momentach no, będziemy razem, więc będziemy mogły się wspierać. No i będę miała tam koleżankę już od razu, więc no, fajnie, że jedzie też.
A wiesz już, kiedy tam konkretnie wyjedziesz?
Mm, no, około dwudziestego sierpnia tam już muszę być.
I wiesz, na ile tam jedziesz? Czy to jest jakiś taki, nie wiem, dostałeś jakiś kontrakt na po prostu kilka lat, czy, czy po prostu tego nie było nigdzie jakoś sprecyzowane?
My na razie podpisaliśmy kontrakt na rok, ale no, będę przyjeżdżać, bo jest, będą zgrupowania kadry, więc na pewno będę przyjeżdżała. No.
To zapytam cię jeszcze o podsumowanie tego sezonu, bo e, żegnasz się z tą polską ligą, e, kolejnym e, srebrnym medalem, e, więc jak podsumujesz ten sezon w wykonaniu Kojotek i, e, i po prostu w swoim?
No ten sezon był na pewno dobry. W półfinałach może trochę się potknęłyśmy, bo przegrałyśmy ten jeden mecz z Gdańskiem, ale później pokazałyśmy, że potrafimy wygrać. No z Bytomiem to pierwszy mecz niestety przegrałyśmy u siebie, ale drugi mecz wygrałyśmy wynikiem cztery dwa w Bytomiu. To na pewno jest jakiś sukces, wygrać z Polonią, która od lat jest niepokonana. No niestety w tym decydującym meczu jedna bramka zawyżyła. No trochę smutno jest, ale Myślę, że w przyszłym sezonie dziewczyny dadzą sobie wszystko i osiągną jak najwyższy wynik.
Czy właśnie ten drugi mecz z Polonią, który udało wam się wygrać, to będzie taki, takie najważniejsze wspomnienie z tego sezonu?
Myślę, że tak, bo to jeszcze było w moje urodziny i udało się wygrać, więc myślę, że na pewno do końca życia zap- zapamiętam ten finał.
A czy to srebro już teraz tak z jakiejś dłuższej perspektywy, po jakimś czasie już do tego finału, czy to srebro jest dla was sukcesem, czy jednak takim troszkę rozczarowaniem, bo no, pokazałyście, że możecie z tą Polonią wygrać?
No jednak jest trochę rozczarowanie, bo mogłyśmy to wygrać, było już blisko, no ale niestety no, nie udało się, więc jest rozczarowanie, że to jednak srebrny medal w tym roku.
No to na koniec, przenosząc się teraz do Kanady, czy masz jakiś, czy już w ogóle myślałaś o jakimś takim swoim celu na podbój Kanady i tej kanadyjskiej ligi?
Mm, ja mam cel, aby się dostać później do koledżu, do najwyższego, do N C A A, do Dywizji jeden. To jest mój cel, a potem no, do P W H L-u. No i mam nadzieję, że uda mi się to zrobić.